Pa panowie, którzy mnie wyzywają, proszę patrzeć, ile walnę.
osiemdziesiąt.
No ile?
No, ile?
Patrzcie.
Ca całe
No, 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 no.
Uwaga.
No.
trzysta.
Chybienie, no.
Nie trafiłem.
No, no, to się nagrało, no, da, i dalej?
Z, na z najlepszego skilla nie trafiłem. Teraz to już.
Mhm. No, patrzę dalej, no, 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 pokaż.
Proszę, opu proszę opuścić zgromadzenie. Nie życzę sobie, jestem organizatorem Plankietka Nara. O Boże.
Wracamy na cmentarz. <laughs>
Mhm.
Chciałem zaszpanować i wyszło jak zwykle, nie? Najlepszy skill i miss.
Mhm, no dobrze, dobrze.
Wyzywają.
No, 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 dobre było, dobre.
Idę do kibla.
Akurat nie patrzyłem, to ile zadałeś obrażeń?
Całe dzień.
Trzeba łucznika zrobić. Pójdziesz, Dave, szybko do tego kupca i kup ten, co tam był, bo...
Nie. Musisz się nauczyć korzystać z lepszego sprzętu.
Gdzie ten tam wskoczył, ten owad?
No co?
No weźcie go tu.
Nie no, zaraz mu pierdyknę, no. I jeszcze mnie opluł.
No, dobra.
<laughs> Jeszcze się opluł.
No szkur.
<laughs>